Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Z nami Izabela Faksa-Lerch, prezes Rybnickiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu redaktorze. Tak o poranku.
Tak o poranku, no bo to poranna rozmowa. E, wczoraj Dzień Nauczyciela. Wszyscy składali życzenia. Co pani usłyszała podczas gali od prezydenta miasta Rybnika, prezydenta Piotra Kuczary?
No, Dzień Nauczyciela taki światowy to był piątego października. Wczoraj w Polsce to obchodziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. No i z tego, z tego, tej okazji no, życzę dobrych warunków pracy oraz dużo sił i wytrwałości. No może trochę to są odmienne słowa niż pana prezydenta, bo pan prezydent wczoraj na y, gali no, przytoczył właściwie słowa pana ministra Czarnka i nie wyglądało to najróżowiej. Właściwie to kazał nam sobie z tego wszystkiego wybrać jedną rzecz, która chcielibyśmy, żeby się spełniła. Oczywiście y, słuchając pana ministra Czarnka, to żadna rzecz nie może się spełnić, bo inaczej edukacja upadnie.
To jak brzmiały te życzenia prezydenta Kuczary?
No to były złote myśli pana Czarnka. No, <laughs> czyli że y, szkoła będzie wyglądała w skrócie no najlepiej. No czy najlepiej tak jak sobie pan Czarnek wymyślił.
No właśnie, to, to skoro padło słowo, nazwisko Czarnek, czy dzisiaj to jest największy problem polskiej edukacji? Bo zdaniem Związku Nauczycielstwa Polskiego, który neguje wszystkie e, propozycje e, zaproponowane do zmian w karcie nauczyciela, mam wrażenie, że tak jest.
Y, tak, oczywiście, no, y, bo tak, pan Czarnek ładnie w mediach mówi całkiem co innego. Propozycje na papierze projektu zmian w karcie nauczyciela po prostu nie zgadzają się z tym, co mówi. Mówi tylko fragmentarycznie, a okazuje się, że no niestety, ale ten, jeżeli weszłyby którekolwiek propozycje pana Czarnka, no to nasza edukacja już nie będzie taka sama, a wręcz będzie gorsza. No będziemy, no tak można powiedzieć, pod jakąś dyktaturą i ani młodzież, ani nauczyciele nie będą sobie robić już co chcą, nie będą mieli takiego wolności słowa, jak mają. I no, no wygląda to naprawdę bardzo źle. No ale my jako związki zawodowe, no w tym momencie propozycje z dwudziestego pierwszego września, no, nasze związki się zjednoczyły. Te trzy największe związki, Solidarność, Forum i Związek Nauczycielstwa Polskiego, w końcu trzynastego października, czyli dwa dni temu w Radzie Dialogu Społecznego połączyliśmy się, wszyscy byli obecni i wspólnie żeśmy odrzucili te stanowis-, te, te propozycje.
Właśnie, dobrze, dlaczego?
Dlatego, że
Bo z jednej strony słyszymy w przekazach medialnych z Ministerstwa Edukacji Narodowej, że oto od pierwszego września przyszłego roku nauczycieli czekają podwyżki.
no, tych propozycji
Wy tymczasem mówicie, że to nie są podwyżki.
No nie, no przede wszystkim pan prezydent, znaczy pan minister Czarnek, no będzie, te propozycje będą prowadzić do, do, do likwidacji naprawdę bardzo dużo stanowisk nauczycieli. Jest to prawie, jak żeśmy to policzyli, jest to około czterdzieści etatów więcej. Pan Czarnek mówi o, znaczy mniej etatów, mniej etatów.
Więcej czy mniej?
Mówi o biurokracji, odbiurokratyzowaniu, ale w jaki sposób on chce to odbiurokratyzować, jak dodaje nam cztery godziny do pensum, osiem godzin karcianych i te wszystkie, wszystkie godziny będzie musiały być udokumentowane, więc razem będziemy mieć trzydzieści godzin do udokumentowania.
Tak powiedzmy, wyjaśnijmy słuchaczom, że te osiem godzin tak zwanych karcianych to chodzi o dostęp nauczyciela przez osiem dni w tygodniu dodatkowo, tak, który ma być do dyspozycji.
Więc to jest naprawdę nierealne. To tak ład-, a tak to ładnie jest nazywane, ale no, nikt nie, przycza-, nie przeczytał chyba całego projektu, bo on ma też kilkanaście stron. Tam to tak nie jest ładnie opisane, tam jest naprawdę opisane jednym punktem, że wśród tych ośmiu godzin no dyrekt-, są to godziny do dyspozycji dyrektora i dyrektor będzie mógł pod obecność chorego nauczyciela wysłać normalnego nauczyciela. I ja myślę, że tak będzie robione, ponieważ no niestety, ale będziemy, można powiedzieć, pod kontrolą kuratorów i oni będą domagać się tego, aby te, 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 te godziny były na to przeznaczone i, i nie będzie tak różowo.
No właśnie, jak, jak, jak pani się zapatruje?
I wcale nie będą te godziny przeznaczone dla ucznia.
Tak.
Typowo, że jak uczeń ma problemy, może przyjść do nauczyciela. To teraz nauczyciel poświęca czas dla tego ucznia, bo pozostaje, po-, pozostaje i on chętnie zostanie, bo nie musi się z tego rozliczać.
Dobrze, padło słowo kuratorium oświaty. No wiemy o tym, że y, szkoły mają tracić właśnie tą autonomię na rzecz kuratoriów oświaty. Czy dzisiaj to w ogóle dla państwa jest akceptowalne?
No oczywiście, że nie, bo tutaj się wali cała demokracja. No jak może być, że konkurs na dyrektora osoby związane z, z, z wizytatorzy, z delegatury będą miały, na przykład jedna osoba jak przyjdzie, będzie mogła zagłosować na, będzie miała pięć głosów. W których wyborach tak jest, że jedna osoba głosuje, ma pięć głosów? Nie ma takiej możliwości, już nie mówiąc o tym, że chcą wykluczyć związki zawodowe. Ale mówiąc szczerze, to ten zmiany w tym karcie nauczyciela to chyba tylko po to są zrobione, żeby zamydlić nam oczy, żebyśmy się tutaj buntowali, a zapomnieli o tym właśnie, że jest jednocześnie zmieniano prawo, zmieniane prawo oświatowe. Prawo oświatowe i, no ale my jako związki zawodowe pilnujemy wszystkiego i dobrze, żeśmy się zjednoczyli i będziemy, ostatnio żeśmy zadeklarowali, że wspólnie będziemy uzgadniać wszystkie działania i mamy nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo to będzie katastrofa.
Czy są jeszcze chętni do pracy w szkole?
No to znaczy, jeżeli pan mówi o nauczycielach z takiego zamiłowania, to na pewno nie. Dostaję, można powiedzieć, regularnie raz co, co parę dni wysyłam informacje od dyrektorów, które do mnie spływają z prośbą o poszukanie nauczyciela. Więc, że
Jakich zawodów? To jest jaka specjalizacja? Kogo brakuje najczęściej?
ale to jest różnie, bo ostatnio była i historia, ale najwięcej jest nauczycieli przedszkoli, tak? No i tutaj właśnie, tutaj też jest bardzo wielki problem, bo w projekcie nie mówi się o zmianach, o nauczycielach przedszkoli. Wiemy, że przedszkole są jednostkami niesubwencjonowanymi, czyli tutaj samorząd nad nim i je finansuje. I troszeczkę my jako związki zawodowe się obawiamy, coś się z nimi stanie, jeżeli jakiekolwiek wejdą zmiany, bo to nie będzie tak różowo.
Do... Dobrze, mówi, mówimy o nauczycielach, ale gdzie w tej szkole jest uczeń? Bo na razie, no właśnie, on powinien być najważniejszy. Tymczasem mam wrażenie, że ta cała walka czy wojna rozgrywa się pomiędzy nauczycielami, Ministerstwem Edukacji Narodowej. Gdzie jest ten, który chodzi do tej szkoły?
No właśnie, my dbamy o to, o to, żeby ten uczeń mógł realizować to, no wolność słowa przede wszystkim, bo do tej pory, no już jakby nie było, no zawsze ten program, bo tu głównie chodzi o program nauczania, ma tak się drastycznie zmienić, no to że tutaj już nie będzie takiej swobody, że uczeń będzie chciał spotkać się z daną osobą, żeby zaprosić do szkoły jakiegoś przedstawiciela. No, o tym będzie decydował kuratorium. A niestety no, poczekanie na wyniki, na opinię, czy on się na to zgodzi, no to w, będzie trzeba było siedzieć cicho. Przede wszystkim widać już, co się dzieje, to widać po tej dyrektorce, która została zawieszona, bo zgodziła się na takie, a nie inne zajęcia.
Dokąd zmierza polska szkoła?
A to jest bardzo trudne pytanie. To jest, no chyba donikąd. Chyba donikąd. No na pewno nie będzie dobrze. No ma, znaczy, ja jestem taką optymistką i widzę, co robię, widzę, co robią związki. No związki są po to, żeby jednak, tak się mówi, muszą sprowadzić niektórych ludzi na dobry tor i mam nadzieję, że nam się to uda.
Powiedziała w porannej rozmowie prezes Rybnickiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego Izabela Faksa-Lerch. Dziękuję za poranną rozmowę.